Wyniki portfeli Finax na początku roku, ile można zarobić na pasywnym inwestowaniu, plany Finax na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Właśnie o tym opowiem w tym filmiku. Cześć, nazywam się Przemek Barankiewicz i kieruję polskim oddziałem Finax, który pomaga realizować finansowe cele Polaków. Żeby je zrealizować, przede wszystkim trzeba zarobić, potem zaoszczędzić, czyli kontrolować wasze wydatki. No a to, co zostanie, jest zaoszczędzone, zainwestować. No i to inwestowanie zawsze budzi najwięcej emocji, bo wiąże się z ryzykiem, jak, jak zawsze inwestowanie, czyli ze zmiennością stóp zwrotu i z tym, że te stopy zwrotu są nieprzewidywalne wbrew temu, co różni guru mogą wam w internecie mówić. A tym trudniej je przewidzieć, im krótszy jest horyzont inwestycyjny. No i o tych stopach zwrotu właśnie na początku tego roku, ale i w dłuższym horyzoncie chcę tutaj opowiedzieć. Styczeń, początek lutego też, w modelowych portfelach zbudowanych ze zdywersyfikowanych funduszy E T F, które inwestujemy w Finax, zaczął się bardzo dobrze. Czyli w sumie tak jak skończył poprzedni. Widać, że rynki lekceważą już trochę szaleństwa Donalda Trumpa związane z Grenlandią, z, z Iranem, z Radą Pokoju i tak dalej. I skupiają się na danych makro, na, na tym, co ważne, a te dane makro wyglądają całkiem nieźle po obu stronach Atlantyku, ale też, też w Azji. No więc te portfele z ekspozycją na globalne rynki akcji, te nasze główne portfele i obligacji, wśród których najpopularniejsze jest O I P, czyli Europejska Emerytura, produkt z trzeciego filaru, dały w styczniu zarobić nawet dwa procent. Właśnie dwa procent przyniósł najbardziej popularny O I P, czyli złożony wyłącznie z funduszy E T F akcyjnych. Ten trochę mniej popularny, złożony w dwudziestu procentach z funduszy obligacyjnych, dał zarobić jeden przecinek osiem procent, więc też całkiem nieźle. Poza O I P mamy także portfele E T F, w których jest często więcej niż dwadzieścia procent części obligacyjnej, części dłużnej. One też dały zarobić. Taki, dla przykładu taki portfel sześćdziesiąt czterdzieści, taki modelowy portfel, dał jeden przecinek trzy procent, a jego zwrotność, czyli czterdzieści sześćdziesiąt, złożone w sześćdziesięciu procentach z obligacji, niewiele ponad jeden procent. Wyniki byłyby lepsze, gdyby nie ciągle osłabiający się dolar, bo jak może już wiecie, mamy E T F-y denominowane w euro, ale te inwestujące w U S A nie są zahedżowane do euro-dolara, więc też ten kurs dolara jest bardzo istotny dla, dla wyników wyrażonych w euro i w złotym. Warto przy okazji przypomnieć o dwóch rzeczach, które planujemy na ten rok w Finax. Po raz pierwszy zmienimy portfele, to jest taka nowość, po raz pierwszy od siedmiu lat, czyli od początku Finax, co będzie dotyczyło zmian zarówno geograficznych, jak i segmentowych, ale również zmian związanych z sam-, samymi E T F-ami, bo się okazuje, że można już znaleźć trochę tańsze niż pierwotnie mieliśmy, więc będziemy to zmieniać. Będziemy też zmieniać, to jest druga rzecz, sposób naszego rebalancingu, ale o tym już niedługo Wam opowiem.
Tyle było, jeśli chodzi o rynki globalne. Teraz jeśli przejdziemy na G P W, gdzie jest całkiem nieźle albo wręcz, wręcz super. No i ten złoty portfel, który tam mamy, złożony wyłącznie z E T F-ów Beta E T F, inwestujących na polskiej giełdzie, radził sobie jeszcze lepiej niż te fundusze globalne. No bo taki złoty portfel, najbardziej akcyjny, najbardziej ryzykowny, w stu procentach złożony z funduszy akcyjnych, dał trzy przecinek dziewięć procent. Taki sześćdziesiąt czterdzieści dał y, też trzy procent, więc całkiem y, bardzo fajny wynik. Dał również zarobić y, i to blisko jeden procent y, złoty portfel obligacji złożony wyłącznie z polskich obligacji skarbowych. No i też wa- warto wiedzieć, że w ujęciu rocznym y, ten najbardziej akcyjny portfel, złoty portfel, dał zarobić już y, ponad trzydzieści procent. Ważna informacja, też nowość. Już wszystkie E T F-y, które mamy w tym portfelu, z nich dostajecie tak zwane świadczenie, świadczenia dodatkowe, czyli Beta E T F na podstawie porozumienia z nami połowę swojej opłaty za zarządzanie przeznacza z powrotem na, na wasze konta, na, na, na konta klientów Finax, czyli ta, te wyniki faktyczne tych funduszy są jeszcze lepsze niż przed chwilą powiedziałem, bo część tej opłaty trafia do was. Przekroczyliśmy tą magiczną barierę jednego miliona złotych w każdym E T F-ie, dlatego mamy taką fajną, fajny bonus i fajny element współpracy z Beta E T F. Hmm. Mówiłem o wynikach w krótkim terminie, ale zawsze pytanie jest, ile można zarobić, ile można skorzystać na rynkach pasywny, pasywnie inwestując na rynkach akcji i obligacji w długim terminie. No i tak jak my zawsze powtarzamy, nigdy nie ma gwarancji, zawsze to jest tylko historia, ale na czymś czymś trzeba się oprzeć i mi się wydaje, że najlepsze jest to patrzenie historyczne na, na wyniki. No i teraz jakbyśmy spojrzeli na wyniki portfeli Finax, te modelowe portfele, które już przed chwilą przedstawiałem, no to tak naprawdę w ujęciu tych siedmiu, ośmiu lat, na które tu już Finax istnieje, średnioroczna stopa zwrotu w tych najbardziej akcyjnych portfelach, czyli złożonych wyłącznie z E T F-ów akcyjnych, globalnych, dała średniorocznie dziesięć procent stopy zwrotu. I potem tak, takie w uproszczeniu, jakbyśmy mieli przedstawić te, te wyniki, ale odsyłam po więcej na, na naszego bloga, gdzie co miesiąc publikujemy wyniki, to im macie mniej akcji w portfelu, a więcej obligacji, tym średnio o dziesięć procent udziału akcji w portfelu, spadek o dziesięć procent oznacza spadek o jeden punkt procentowy średniorocznego zysku. Czyli powiedzmy dla portfela złożonego w osiemdziesięciu procentach z akcji, w dwudziestu procentach z obligacji, ten średnioroczny zysk to jest około osiem procent.
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, też sporo z Was inwestuje w takie, w takie portfele. Tamten zysk średnioroczny w tym okresie ostatnich siedmiu lat to jest pięćdziesiąt pięć procent rocznie. Więc tak to wygląda. Wiadomo, że to są, to, to, to są mocne uproszczenia. Historia lubi się powtarzać, ale nie ma zawsze gwarancji. Natomiast pamiętajcie, że takie mniej więcej wyniki dają portfele akcji i obligacji w długim terminie. Jeśli ktoś wam obiecuje jakieś wyższe stopy zwrotu, to, to radzę kilka razy taką inwestycję przemyśleć. My po prostu w Finax dajemy wam średnioroczną globalną stopę zwrotu z funduszy. Ona może być czasami nawet ujemna, bo były też takie lata, ale nasz średni klient w, w Polsce ma horyzont inwestycyjny osiemnaście lat, bardzo długi. No i w tym długim horyzoncie te stopy zwrotu są historycznie przynajmniej skazane na, na wzrosty. Wynika to z wielu, z wielu przyczyn. No po pierwsze, gospodarka cały czas się rozwija, technologia temu sprzyja, jest też inflacja, ta inflacja też, też się przekłada na, na stopy zwrotu, no bo jednak rynki akcji przynajmniej są bardzo dobrym przed inflacją zabezpieczeniem, więc jakby wiadomo, że też się to pojawia w wynikach spółek i też jest odzwierciedlone w kursach akcji. Taka inflacja, my często wiadomo, że nie lubimy inflacji, nikt nie lubi inflacji, ale zabezpieczeniem przed inflacją jest właśnie inwestowanie i inwestowanie na rynku akcji. Tu nie ma, nie, nie spotkałem się z lepszym, lepszym narzędziem. Jeśli znacie, jeśli macie, to, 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 to śmiało piszcie w komentarzach. Te wyniki, te dziesięć procent powiedzmy średniorocznie dla portfela czysto akcyjnego, to pewnie dla wielu z Was nie robi wrażenia. Jak sobie patrzycie, nie wiem, na wyniki złota z ostatniego roku, z ostatnich dwunastu miesięcy, gdzie macie te siedemdziesiąt procent stopy zwrotu mniej więcej, no to, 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 to jest imponujące, ale pamiętajcie, że to jest ostatni rok. Jak wcześniej, wcześniej przez trzydzieści lat złoto dawało zarobić praktycznie tyle, co inflacja, albo nawet mniej, więc to o tym warto pamiętać. To jest zmienność i ona jest nieodłączną elementem inwestowania i tego ryzyka, które podejmujemy, a zysk jest po prostu naszym, naszą nagrodą za, za to ryzyko, które, które podjęliśmy. No o tym, o tym ryzyku też warto pamiętać często i o tym, że się y, pewne rzeczy lubią odwracać. Na przykład przy okazji patrzenia na, na kurs bitcoina, powiedziałem, że złoto rośnie siedemdziesiąt procent, to cyfrowe złoto, które miało być bitcoin w ostatnim roku, to jest spadek o trzydzieści procent. Pamiętajcie, że zawsze po każdym wzroście przychodzi spadek, więc najlepszym lekiem na takie, tego typu rzeczy jest dywersyfikacja i regularność, bo ona nam pozwala y, zabezpieczyć się przed tymi zmianami, ale też czerpać y, z tego, że, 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 że rynki w długim terminie y, rosną. Korzystając z okazji, bo mamy już połowę lutego, za chwilę koniec, koniec miesiąca, a do piątego marca można oddawać głosy na Invest Cuffs, to jest taki jeden z największych chyba wydarzeń inwestycyjnych w tym regionie Europy albo nawet w całej Europie. Mamy takie trzy statuetki już z tego, tego konkursu Invest Cuffs, to jest jedna z nich, jestem z niej szczególnie dumny. No ale wiadomo, że apetyt rośnie w miarę jedzenia. Chcielibyśmy więcej niż, niż trzy, więc teraz jest szansa na czwarte albo nawet na piąte, bo zostaliśmy nominowani w dwóch kategoriach. W kategorii najlepszy produkt inwestycyjny i tu nasza O I P znowu wchodzi całe na biało. No i w kategorii generalnie y, usługa inwestowania pasywnego, gdzie Finax jest obecny na polskim rynku już, już ponad sześć lat i zawsze, zawsze gdzieś tam y, ta pasywność w naszym D N A jest widoczna. Więc w tych dwóch kategoriach mamy bardzo silnych konkurentów. Dziękujemy w ogóle za nominację, ale też dziękujemy od razu z góry za każdy oddany przez, przez Was głos. Wystarczy spędzić, nie wiem, minutę, dwie na stronie investcuffs kropka p l łamane przez konkurs i oddać te dwa najważniejsze głosy, o którym powiedziałem. Będziemy bardzo wdzięczni. A jak nie macie na to czasu, to przynajmniej dajcie lajka i subskrybujcie nasz kanał na YouTubie. A ja będę się starał co jakiś czas z takim, z takim update'em, z tym, co planujemy, no i z wynikami inwestycyjnymi naszych portfeli tutaj na, na tym kanale powracać. Do zobaczenia, dobrego inwestowania.